Ufaj, ale sprawdzaj, to motto każdego związku. Ale co, jeśli ktoś już sprawdził przed tobą? W naszym salonie samochodowym jedynymi kobietami są sprzątaczka i księgowa, reszta to mężczyźni. Kiedyś nasz szef, niech go Bóg błogosławi, gdy usłyszał o team buildingu, wybrał dzień i najbliższy las. Zaprosił młodego trenera, biznesmena. Trener przeprowadził z nami kilka testów, potem padliśmy sobie w ramiona, trenowaliśmy zaufanie, krzyczeliśmy, żeby pozbyć się negatywności. Szczerze mówiąc, dziwne działania, ale Oleg Wasiliewicz, szanowany człowiek po 60., nikt mu nie przeszkadzał. W rzeczywistości po prostu baliśmy się jego gniewu. Trener odmówił i poprosił o odwiezienie go do granic miasta. Księgowa Olechka podzieliła ilość alkoholu przez liczbę mężczyzn i odjechała z wujkiem biznesmenem. Emerytowana sprzątaczka początkowo wzięła nowe słowo team building za dobrą monetę. Potem szef zaprosił wszystkich do wzniesienia kieliszka i długo mówił o przyjaznym zespole. Och, nikt by się nie domyślił, że trzeba coś powiedzieć, kiedy pan szef wychodził o 5:00 i mogliśmy rozmawiać o jego młodej dziewczynie, głupich zasadach i opóźnieniach w wypłatach aż do zamknięcia. Pilnie wspieraliśmy Olega Wasiliewicza, kiwając usilnie głowami. Godzinę później szef odebrał telefon, powiedział, że ma sprawy do załatwienia i wyszedł. Wypijmy za kobiety. Kochają nas, gotują i piorą dla nas. A co najważniejsze, pozwalają nam się kochać przez 3 z 4 tygodni w miesiącu. A w czwartym tygodniu krzyczą i proszą o tabliczkę czekolady, dodała Sania. Po prostu pozwalają, by ktoś inny kochał ich w tym okresie i okłamują nas, że nie mogą, dodał Stas. Nie, Nikitos zdołał powiedzieć. Po prostu jesteśmy takimi gigantami, że muszą trochę odpocząć i wylizać rany. Od czasu do czasu rozlegały się przyjazne śmiechy, napełniano kieliszki i rozluźniano języki. Artem powiedział, wypijmy za kobiety, nawet jeśli zdradzają nas z kimś innym. Ale czasami nam też udaje się zostać tym kimś. Chłopaki wsparli Artema entuzjastycznymi okrzykami, ale mnie zrobiło się smutno. Tak, są tacy, którzy potrzebują romansu co tydzień. Ja jako mąż z dużym doświadczeniem stwierdziłem, że nie wszyscy zdradzają. Jakie jest twoje doświadczenie, 2 lata? No, nie 2 lata, zakpiłem z kolegi, ale całe 24 miesiące. A to już jest bardzo dużo. Przeżyliśmy z Anką zarówno smutki, jak i radości, jestem jej pewien na 200%. Żałuję, że nie mogę pojechać do Cze. Pewne siebie słowa na. Para ludzi, większość pulchna, że każda kobieta może i w zasadzie gotowa przyjąć intymną propozycję nie tylko od męża. Nowy Walik przysiadł się do mnie i zaczął przytaczać setki przykładów tego, jak jego męscy znajomi dowiedzieli się o niewierności swoich żon. Pomyślałam też, że jest dziwny, praktycznie nie znając mnie i mojej żony, nagle trąci mi niewiernością innych ludzi. Świetnie się bawiliśmy z chłopakami, a następnego dnia mieliśmy co wspominać przy butelce wody mineralnej. W miarę upływu dni, jeden dzień za drugim. Tamte wakacje powoli zatarły się w przeszłości mojej pamięci. Tym bardziej, że nie poruszaliśmy więcej tego tematu. A irytujący Walik zazwyczaj wychodził w trakcie zmiany lub pracował w terenie, więc do pewnego momentu nie mieliśmy okazji lepiej się poznać. Minęło 6 miesięcy, odkąd Walik i ja rozmawialiśmy, a ja nawet zapomniałam, jak wyglądał. Ale pewnego dnia napisał do mnie, że chce się spotkać i porozmawiać. Pamiętając jego obsesyjne myśli, wymyślałam wymówki, ale po kilku dniach zgodziłam się wypić z nim drinka w barze.
Kiedy weszłam do baru, Walik siedział już przy stoliku przy oknie, wyglądając na nieco zdenerwowanego. Zamówiliśmy piwa i zaczął rozmowę. Pamiętasz, co mówiłem o kobietach na pikniku? Przytaknąłem, starając się zachować spokój, mówiłeś, że twoja była wierna w 200%. Valentin zmrużył oczy i pochylił się bliżej, jakby był agentem na tajnej misji, więc rozejrzał się dookoła jak Tom Cruise w fajnym filmie akcji. Twoja żona Anna Konstantinowna urodziła się w naszym mieście. Jej rodzice to Alina Pawłowna i Konstantin Aleksiejewicz. Kontynuował, uczyła się w szkole numer 32 i wiem nawet, skąd ma bliznę na ramieniu, spadła z roweru, gdy miała 10 lat. Poczułem gęsią skórkę na plecach. Skąd ty to wszystko wiesz? Valentin nie zatrzymała się, pracuje w biurze na ulicy Puszkińskiej, zwykle kończy o 6 wieczorem. Po pracy idzie do supermarketu Azbuka Wkusa, gdzie kupuje artykuły spożywcze. W weekendy spotyka się z siostrą i siostrzeńcem w kawiarni Czokoladnica. Siedziałam w milczeniu i z każdym zdaniem coraz szerzej otwierałam usta. Był wyraźnie zadowolony z mojej reakcji. Moja praca detektywistyczna. Nie jestem pewien, dlaczego mi to wszystko mówisz. Cóż, znasz moją żonę. I co z tego? Chodziliście razem do szkoły? Wyjął telefon i pokazał mi zdjęcia śpiącej Angie. Nie rozpoznałem scenerii. Moja żona była kompletnie rozebrana. Na chwilę zamroczyło mi głowę, ale rdzeń kręgowy podjął jedyną słuszną decyzję. Moja pięść poleciała w twarz Valentinę. Strażnicy natychmiast nas rozdzielili i, niezbyt delikatnie, ale dość natarczywie, poprosili o opuszczenie tego miejsca. Wadik był pierwszym, który nas znalazł i zaczął cicho mówić, rozumiem cię i nie jestem zły. Ja też chciałbym pobić człowieka, który wiele razy spał z moją kobietą. Opowiedział mi, jak poznał Anię w sklepie, poprosił ją o polecenie dobrego proszku do prania, potem spotkał ją przypadkiem niedaleko domu po pracy, potem wsiadł z nią do autobusu, potem pizza, potem goście. A po kilku miesiącach zaczęła przychodzić do niego w ładnej bieliźnie i z butelką wina. Ale wtedy przypomniałem sobie jedną prostą prawdę, jeśli facet nie używa siły, to decyzja jest w rękach dziewczyny. Możesz pytać 100 razy i dostać 100 odmów. Ale jeśli coś było między nimi, to znaczyło, że Ania się zgodziła, nawet jeśli nie od razu, ale jednak przyszła i sama się rozebrała. Ta świadomość przeszyła mnie jak ostry nóż. Zapytałem, czy powiedziała, że jest mężatką? Valentine odpowiedział spokojnie, tak, powiedziała. Światło w lampie zgasło i staliśmy się sobie zupełnie obcy. Łzy zadrżały mi w oczach. Odwróciłem się i poszedłem chodnikiem, nie wiedząc, dokąd pójść. Czułam się tak zraniona, że miałam ochotę bić pięściami we wszystkie ściany. Czułem się zdradzony i zdruzgotany, jakby wszystko, co znałem i w co wierzyłem, zawaliło się w jednej chwili. Przez długi czas chodziłam po mieście bez celu i kierunku. Dobrze, że przynajmniej nie mieliśmy czasu na dzieci. Kiedy wróciłem do domu, moje serce było ciężkie.
Wiedziałem, że muszę powiedzieć Annie prawdę. Kiedy wszedłem, zauważyła mój stan umysłu. Co się stało? Zapytała z troską w oczach. Zacząłem opowiadać jej o moim spotkaniu z Valentinem i o tym, co mi powiedział. Na początku Anna była poruszona, jej oczy rozszerzyły się ze strachu i zaskoczenia. Ale potem jej twarz się zmieniła i zaatakowała mnie z wyrzutem. Nie zwracasz na mnie uwagi! Krzyknęła. Nie radzisz sobie w łóżku. Nie rozpieszczasz mnie prezentami. Myślisz tylko o sobie. Każde jej słowo było jak ukłucie w serce. Próbowałem tłumaczyć, że to nie jest wymówka dla zdrady, że ja też się starałem i ją kochałem. Ale jej wyrzuty nie ustawały. Obwiniała mnie za wszystkie swoje nieszczęścia, za każde niezadowolenie z naszego życia. Ostatnim akordem było jej teatralne wyjście z domu. Przy drzwiach krzyczała, że to ona mnie opuszcza, a nie ja ją. Stałem na korytarzu, słuchając jej kroków schodzących po schodach i czułem się pusty w środku. Chciałem się obrazić, ale nie było na kogo. Dokonała wyboru i ten wybór zniszczył wszystko, co mieliśmy. Byłem sam w naszym mieszkaniu, otoczony wspomnieniami z przeszłości. W mojej głowie kłębiły się myśli o tym, jak mogło być inaczej. Ale wiedziałem, że nie ma już odwrotu. Byliśmy sobie obcy i musiałem nauczyć się żyć dalej bez niej. Czy próbowała mi coś udowodnić? Sąsiadom? Nikogo to nie obchodziło. Jej dramatyczne wyjście i krzyczące pożegnanie przypominało raczej scenę z kiepskiej opery mydlanej. Po rozwodzie byłem ostrożniejszy w kontaktach z dziewczynami. Nie chciałem ponownie przeżywać tego bólu i rozczarowania. Każdemu nowemu spotkaniu towarzyszyły wątpliwości i wewnętrzne kontrole. Ale czas mijał i rany zaczęły się goić. Jeśli chodzi o Walentinę, nasze relacje zaskakująco się poprawiły. Dzwoniliśmy do siebie od czasu do czasu, wymieniając się żartami i historiami z życia. Żartobliwie nazwałem go swoim wybawcą, ponieważ otworzył mi oczy na prawdę, nawet jeśli była bolesna. Żaden z moich kolegów nie musiał znać prawdziwego powodu naszego dziwnego związku. W pracy wszyscy myśleli, że po prostu znaleźliśmy wspólny język i zostaliśmy kumplami. Gdzie teraz jest Anna, nie mam pojęcia. Straciliśmy kontakt dawno temu i wcale mi to nie przeszkadzało. Valentine też nie wiedział o jej losie i nigdy więcej o niej nie rozmawialiśmy. Dla mnie pozostała w przeszłości, jako nieprzyjemna, ale ważna lekcja. Minęło sporo czasu, zanim odważyłem się na nowy związek. Byłem ostrożny i starannie wybierałem osoby, z którymi chciałem się spotykać. W końcu poznałem dziewczynę, która wydawała się dla mnie idealna. Od razu znaleźliśmy wspólny język, mieliśmy wiele wspólnych zainteresowań, a każda chwila spędzona razem przynosiła radość. Dzięki niej nauczyłem się na nowo ufać. Ale nagle przyszła wiadomość z przeszłości. Valentin napisał, że musimy się spotkać i porozmawiać. Wskazał na bar, w którym kiedyś uderzyłam go w twarz. W środku zrobiło mi się zimno i od razu pomyślałam o najgorszym. Ze ściśniętym sercem poleciałam w stronę baru, przygotowując się na kolejny cios losu. Kiedy weszłam do baru, Walik już na mnie czekał, uśmiechając się. Kiedy zobaczył moje zdezorientowane spojrzenie, uśmiechnął się jeszcze szerzej. Cześć, siadaj, powiedział, wskazując na wolne krzesło obok siebie. Usiadłem, a Walik zaczął bez wstępów. Pamiętasz, jak pomogłem ci odkryć prawdę o Annie? Znowu mam coś ważnego. Serce mi drgnęło.
Byłem przygotowany na najgorsze, ale miałem nadzieję, że to tylko żart. Walik kontynuował, wiesz, że nie mogę przejść obojętnie, gdy widzę coś podejrzanego. Tym razem chodzi o twoją nową dziewczynę. Zaczął podawać mi wszystkie informacje o Nataszy. Oni również się spotykali, a on wielokrotnie ją podrywał. Oferował jej pierścionki i futra, próbował wzbudzić w niej litość, używając wszystkich swoich sztuczek. Spięłam się, starając się nie dać tego po sobie poznać. I co z tego? Rzuciłam, starając się brzmieć spokojnie. Walik uśmiechnął się, zdecydowanie nieprawda. Dlaczego miałaby być? Potem powiedział mi, że moja dziewczyna, Natasza, poprosiła go, żeby więcej z nią nie rozmawiał i przestała się witać. Odrzuciła wszystkie jego propozycje i dała jasno do zrozumienia, że interesuje ją tylko jeden mężczyzna, ja. Znowu płakałam, ale tym razem ze szczęścia. Valentine zauważył moją reakcję i położył mi rękę na ramieniu. Widzisz, nie wszystkie kobiety są takie jak Anna. Twoja Natasza to prawdziwy klejnot. Udało ci się znaleźć idealną dziewczynę dla siebie, która jest z tobą z miłości. Usiedliśmy przy barze i poczułem, jak ogromny kamień spada mi z ramion. Valentine zamówił nam po drinku, a my podnieśliśmy kieliszki. Spojrzałam na niego i podziękowałam mu mentalnie za to, że nie bał się wrócić do mojego życia i otworzyć mi oczy na ważne rzeczy. Więc nie myśl, że wszystkie kobiety zdradzają, powiedział Walik, unosząc swój kieliszek. Trzeba tylko dobrze i uważnie szukać. Masz szczęście, że znalazłeś Nataszę. Najwyraźniej cię kocha i docenia. Z jednej strony to była dobra wiadomość o Nataszy, ale z drugiej strony martwiłem się, dlaczego mój kolega uganiał się za moimi dziewczynami, czy to było normalne? Walik najwyraźniej nie był typem szanującym granice innych ludzi. Zamówiłem nam drinka i spróbowałem podejść do pytania, słuchaj, czy masz stałą dziewczynę? A może kiedykolwiek ją miałeś? Uśmiechnął się i potrząsnął głową, och, mam. Perebykowcy wyje, nie śpię w nocy, śniąc, myśląc o schwytaniu. A gdy tylko zaczyna się gospodarstwo domowe, nie mogę, moja dusza jest rozdarta na kawałki i rozstajemy się. Jego odpowiedź mnie nie zaskoczyła, ale było w niej coś niepokojącego. Podniosłam kieliszek i powiedziałam, mogę wyciągnąć 4 wnioski. Po pierwsze, jeszcze nie kochałeś. Po drugie, jesteś graczem, który postrzega kobiety jako trofea. Po trzecie, udaj się do doradcy. I po czwarte, zbliż się do mojej dziewczyny, a zakopię cię za to. Valentin słuchał mnie uważnie, z poważną miną. Podniósł swój kieliszek, wypił i odstawiając go na stół, przysiągł, że pod żadnym pozorem nie dotknie Nataszy. Wypiliśmy i przez chwilę w barze panowała cisza. Zastanawiałem się, dlaczego w ogóle uganiał się za moimi kobietami? Z jednej strony, może po prostu chciał pokazać, że może zdobyć każdą. Z drugiej strony, mogło to mieć coś wspólnego z wewnętrzną niepewnością lub problemami, które próbował zrekompensować. Valentine zdawał się wyczuwać moje obawy. Pochylił się w moją stronę i powiedział, wiesz, nie chciałem cię zranić. Prawdopodobnie próbowałem tylko dowiedzieć się, co jest ze mną nie tak. Masz rację, może naprawdę powinienem spotkać się z doradcą. A co do Nataszy, jest twoja i nie będę się więcej wtrącał.
Jego słowa brzmiały szczerze i czułam, że w końcu zrozumiał swoje błędy. Teraz lepiej zabiorę go do psychologa albo babci zaklinaczki, pomyślałam sobie, ale nie powiedziałam tego na głos. Kiedy mieliśmy już wychodzić, powiedziałam mu: Walik, mam nadzieję, że odnajdziesz swoje szczęście i zrozumiesz, że prawdziwa miłość to nie trofea i zwycięstwa, ale coś więcej. Powodzenia. Przytaknął i odpowiedział: dziękuję. I powodzenia z Nataszą. To naprawdę porządna dziewczyna i zasługujesz na to, by być z nią szczęśliwy. Rozstaliśmy się, a ja poczułem, że ta rozmowa pomogła nie tylko mnie, ale i Valentinowi. Być może był to początek jego podróży uświadomienia sobie i zmiany. Kiedy wróciłem do domu, mocno przytuliłem Nataszę, czując, że wszystko będzie dobrze. W ciągu następnych kilku miesięcy Natasza zaszła w ciążę i wkrótce urodziła syna. Starałem się poświęcać jej jak najwięcej uwagi, aby uniknąć błędów z przeszłości, tak jak robiłem to z Anną. Często rozmawialiśmy na poważne tematy, w tym o tym, jak ją zaspokajam i jak możemy poprawić nasz związek. Każda rozmowa była przepełniona szczerym zainteresowaniem i konstruktywnym dialogiem, co pozwalało nam iść naprzód. Nasze zaufanie i wzajemne zrozumienie wzmocniły się, a 2 lata później Natasza ponownie zaszła w ciążę. Tym razem urodziła nam się córka. Byłem przepełniony szczęściem i dumą z naszej rodziny. Nadal zachowywaliśmy otwartość i szczerość w naszych rozmowach, co pomogło nam nie tylko radzić sobie z nowymi wyzwaniami, ale także cieszyć się każdą chwilą razem. Nasze życie stopniowo wypełniało się radością i harmonią. Staraliśmy się stworzyć ciepłą i wspierającą atmosferę dla naszych dzieci, aby mogły dorastać w miłości i trosce. Często myślałem o tym, jak ważny jest stabilny i szczery związek i byłem wdzięczny, że udało mi się znaleźć bratnią duszę w Nataszy. Natasza i ja nadal pracowaliśmy nad naszym związkiem i czułem, że teraz, gdy mamy rodzinę i dzieci, jesteśmy sobie jeszcze bliżsi. Te 2 lata pokazały, że prawdziwa miłość i zrozumienie wymagają ciągłej pracy, ale wynik jest wart całego wysiłku. Razem doświadczaliśmy trudów i radości, a każdy dzień był wypełniony nową głębią i znaczeniem. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.